Upalne lato, gorący ogród, a w nim basen. A co można zrobić w basenie? Pyszną zupę rybną. Właśnie za chwilę pokażę Wam, jak w tych basenowych, wspaniałych warunkach ugotować coś niesamowicie pysznego. Mam tutaj składniki jak na klasyczny bulion, klasyczny rosół, a więc widzicie tutaj włoszczyznę, ziemniaki, są też limonki. Ponieważ mamy sezon ogórkowy, postanowiłem dodać kwiat kopru, który nam zrobi ten klimacik właśnie działkowo-letni. Do tego jeszcze jest gruszka, którą będę opiekał za chwilę na grillu, żeby też dodać taki specyficzny, fajny elemencik. No i cebula, która również najpierw musi być porządnie spalona, zanim wyląduje w zupie. Ryby, jeśli chodzi o ryby, to mam tutaj pstrągi, z których użyję dosłownie jednego do mojej zupy, dwa pójdą do wędzenia i również zastanowimy się, czy go potem nie wrzucić do tej zupy, jak już będzie uwędzony. Jest surimi, czyli to, co znalazłem w lodówce. Mam też wędzonego halibuta, którego za chwilę Wam pokażę, jak można w prosty i szybki sposób, używając tylko grilla, odświeżyć, a więc do roboty. Konkretny pęczek pietruszki, oczywiście odzyskany z włoszczyzny. Pyk. Urlop się rządzi swoimi prawami. Włoszczyzna w garze. Można powiedzieć, że to będzie taka baza smaku pod rybą. I czego jeszcze tutaj potrzeba? Oczywiście liść laurowy razy dwa. Mam bardzo fajną, ekologicznie robioną, bo po prostu suszoną.
Sam robiłem.
Sam robiłeś tą włoszczyznę?
No jak?
Kurczę, to ty nie tylko umiesz kręcić kamerą?
Umiem jeszcze kręcić warzywa.
Fajnie, no to wrzucam w takim razie całość. Będzie naprawdę konkretny warzywny bulion. Trochę pieprzu, ale też, żeby nie przesadzić, żeby nie spieprzyć.
Nie spieprz tego.
Ziele angielskie, sól. Jednego pstrąga już wcześniej sobie przygotowałem, o tak właśnie, żeby nie miał skrzeli. Tak sobie go wcześniej przygotowałem, żeby nie miał skrzeli, ponieważ skrzela to jest samo zło. Oczy zostawiam, ponieważ uważam, że to tylko przesąd. Oczy nie robią źle. Co ja tu jeszcze mam? Ta, paluszki surimi stare. Niech to wszystko wejdzie. Mam jakiegoś dorsza na początek po kawałeczku. Natomiast tutaj mam kawałek dorsza, który na sam koniec wjedzie jako ta treść już, jako ten konkret pod ząb w zupie na końcu.
Wkładka.
Wkładka. I teraz tak, zostały mi dwa pstrągi, kawałek halibuta.
I wącham sobie tego halibuta. Okej, on spełnia wszystkie normy, natomiast troszeczkę czuć tak, to nie jest to, co ja bym chciał do końca mieć w zupie.
Trochę wali.
I jak go można w magiczny, bardzo szybki sposób odświeżyć? Wystarczy go położyć na chwilę na grillu i wrzucić parę gałązek pod spód, żeby taki dym na niego buchnął. On pięknie wyschnie, naciągnie tym dymem i będzie jak nowy, jak wyjęty prosto z wędzarni. Ja to za chwilę będę robił. A te dwa pstrągi, które są tutaj, po prostu uwędzę w fińskiej skrzynce. I jeden z nich też chyba wyląduje w zupie. A jak? A dlaczego nie?
To pokażemy kilka razy.
Będę pachniał rybą.
Ale fajnie, jak ręce walą rybą, nie?
Nareszcie. Tak jest. No to zdróweczko. Czegoś mi tu brakuje w tej zupie. Aha. No dobra. Najlepsza wódka na świecie nazywa się Bajkał. Wiecie dlaczego? Z prostej przyczyny. Otóż woda do jej produkcji jest czerpana z samego dna tego bardzo, bardzo głębokiego jeziora. I tak się składa, że również ja użyję do produkcji mojej zupy wody z samego dna basenu. Aha. Tutaj to będzie gratka dla wszystkich basenowych survivalowców działkowych. Tak to powinno wyglądać, słuchajcie. Zupa na wodzie z basenu. O, zostawiam trochę miejsca, tak dosłownie 3 cm dla halibuta i jeszcze jednego pstrąga. <laughs> A już nie chcę zanurkować skubana. I spławik na szczupaka z tego wyszedł. Uwaga, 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 branie! Zupa się bardzo, bardzo, bardzo fajnie robi. Wszystko wypłynęło tutaj. Ta cała suszona włoszczyzna znalazła się na powierzchni i to zaczyna żyć swoim życiem. I bardzo mi się podoba, więc niech sobie żyje. A ja tymczasem rozpocznę ruchy służące przypiekaniu, wędzeniu i pieczeniu i dymieniu tych rzeczy, które mają być przydymione. Przekroję sobie cebulę, bo ona, żeby się znalazła w zupie, no to musi być naprawdę tutaj czarna i pod tym czarnym będzie się krył ten soczek taki cebulowy. Zaraz zobaczycie, to jest bardzo, bardzo fajny patent. Pstrągi trzeba będzie posolić i to całkiem konkretnie. Ja sobie może ułożę tutaj na tych wiórkach, które i tak znajdą się w wędzarce. Sól, tutaj mam sól. O, dobrze. Teraz muszę uważać, żeby sól się nie dostała do basenu, bo to będzie wtedy basen morski, a póki co mimo wszystko jednak chcemy zachować klasyczne właściwości tej wody. O. Solę pstrągi bardzo mocno, bardzo mocno.
Nawet tak trochę przesadnie, żeby mi się taka skorupka na zewnątrz zrobiła. Nie boję się tej skorupki. I tak, jeżeli to za 5 minut wejdzie do wędzarki, to w ogóle nie ma żadnego problemu. My tej soli pod skórą nie poczujemy, a ona wpłynie na to, że to mięso będzie naprawdę fajne i tak lekko podsolone. Jeżeli chcemy się trochę pobawić, no to można wcześniej te pstrągi w ogóle na parę godzin gdzieś tam odłożyć w solance albo posolić solą gruboziarnistą i też odłożyć. Żadne takie rzeczy, pełen relaks, jedziemy z tym od razu na te. Dobra, halibut też pojedzie. Czego jeszcze będę potrzebował, bo sobie zaraz wyjdę niestety na chwilę z basenu, będzie tak zwane wynurzenie, więc przygotuję sobie wszystko, żeby już tu nie wracać przez chwilkę. Potrzebuję jeszcze brązowego cukru. Bez brązowego cukru nie ma wędzenia, tyle wam powiem. Czy ja jeszcze czegoś potrzebuję? Gruszka, tak, o, gruszkę też chciałem właśnie troszeczkę podwędzić, podpiec. No i co, mam wszystko. Niestety muszę opuścić tę oazę przyjemności i przejść do strefy inferno, czyli mega gorąca. Bo tu w międzyczasie rozpaliły mi się pięknie drewno i węgiel. To są szczapy drewna bukowego, idealnie nadającego się właśnie na wszystkie takie ogrodowe manewry. No a tutaj mam klasyczny węgiel drzewny. Dobra, muszę to porozgarniać. Daj to na slow-mo. Tak to sobie rozgarniam równomiernie, żeby mi się ta temperatura rozkładała, jednocześnie żeby się nie paliło. A tu widzę, jest jeden niepokorny. Aaaa! Dobra, jest ok. Teraz sobie położę na to fajną płytę taką. Tutaj już trzeba będzie zacząć uważać, żeby się nie poparzyć. Ta płyta, jak widzicie, ma bardzo różne frakcje. Bardzo różne tutaj takie ażury, dziury. Więc można się zdecydować, czy się chce na gorącym, trochę mniej gorącym, może na blaszce sobie coś położyć. Bardzo wygodna rzecz. Położę cebulę sobie od razu tak. Teraz się tu nagrzeje. Będziemy tą cebulę tutaj opiekać. Okej. Za chwilę się zajmę pieczeniem na patyku, a najpierw nastawię sobie wędzarkę. Z wędzarką to nie ma nic prostszego, bo ja mam taką prostą fińską wędzareczkę, której używam już od lat. Ona jest w ogóle nie do zdarcia, jest leciutka, wszędzie wchodzi, więc po prostu ją sobie trzymam zawsze albo w samochodzie, czy też na działce, w garażu. I teraz tak, tąże wędzarkę napełniam trocinami.
I teraz na tych trocinach, między nimi właściwie, mam kawałki cukru brązowego. I teraz zobaczcie. Ten brązowy cukier trzeba położyć na trocinach, żeby nie miał kontaktu z blachą bezpośredniego, tylko leżał sobie tutaj spokojnie, niepozornie. I to on właśnie, ten cukier spalając się, da taki niesamowity brązowy efekt kolorystyczny, ale też to, co się będzie działo w nosie. To jest bajka, tego trzeba spróbować. Tutaj mam krateczkę z drutu. Na to wjeżdżają pstrągi. Raz, dwa. Zamykam. Stawiam to na grillu, mocno rozpalonym, bo to musi być duża temperatura. I to za 20 minut będzie gotowe. Proste, prawda? Cebula już ruszyła. Czuję aromat, słyszę dźwięk. I w tym momencie odświeżę sobie halibuta. Nadzieję sobie go na taki szpikulec. Ale żeby to nie był taki smutny, samotny halibut, to on na tym szpikulcu będzie miał jeszcze do towarzystwa gruszkę. I szukając gałązek mających stanowić zapach do tego, znalazłem też węgierkę. Nie mówię o dziewczynie z Węgier oczywiście, ale o śliweczce. O, i to będzie teraz się tutaj w tej wysokiej temperaturze opiekało przez chwilkę. A ja będę dorzucał sobie gałązek. Są to gałązki ze śliwy, właśnie ze śliwy węgierki. Mam nadzieję, że one nie będą się od razu palić, tylko będą dawać dymek. Ponieważ drewno bukowe samo w sobie i tak jest bardzo fajne, ale owocowe drzewa mają to do siebie, że to już jest ten totalnie magiczny aromat. No i jedziemy. <laughs> Bardzo pięknie, bardzo dobrze. O tak. O właśnie, i ten dym, który teraz idzie. <laughs> Gdyby mnie teraz zobaczył jakiś tradycjonalista grillowy, to albo by się popukał w głowę, albo szybko skoczył po kiełbę i przyniósł mi takie wielkie pęto. No co ty robisz, człowieku? Tak, weź coś normalnego upiecz, a nie wędzisz wędzonego halibuta.
Nie no, to będzie naprawdę mocna rzecz. Tym bardziej, że cukier w tych owocach w tym momencie się gotuje, karmelizuje i jak to wszystko wyląduje w zupie. Dobra, to gotowe jest. Owoce są rumiane, przypalone, halibut odświeżony i to wszystko jedzie do zupki w tym momencie, patrzcie. A nie, to wejdę sobie tędy, tutaj tego. No, żeby tylko halibut się nie uwolnił i nie uciekł mi z powrotem do swojego środowiska naturalnego. O. Cebulka, pyk. O, taka powinna być właśnie przypalona fajnie. Tak jest. I ona hyc. I owoce teraz. A, się czuję trochę jak taki basenowy Neptun tutaj. <laughs> No, rzucaj mi teraz owoce, ja będę tak... Albo tą kiełbę. Zupa jest kompletna. Nadeszła ta chwila, że można posolić, ponieważ wszystko już złapało temperaturę, zaczęło puszczać swoje soki.
Ale nie tak. Ej, tak sol. Patrz.
Zapachy, które się stąd wydzielają, to jest połączenie po prostu działkowych, przypalonych owoców, ryby, która idealnie się już wygotowała, no i klasycznych warzyw, a więc coś pięknego. Poza tym w tym momencie robi mi się na grillu mikstura ziemniaczków przypieczonych z koperkiem. To wszystko jest podlane zupą, oliwą i sobie tam dochodzi w ostatniej chwili, dosłownie na samą końcówkę gotowania wjedzie nam do zupy. A ja za chwilę zacznę oddzielać te wszystkie śmieci. Zobacz, jaka śmieciuwa powstała. Patrz, co się dzieje. To wszystko już oddało jakby swoje najcenniejsze właściwości. Ostateczny filtr dla tej zupy to będzie jednak sitko. Trochę zostaje tej biomasy na sicie, ale uwierzcie, że to się tak pięknie rozeszło. Ja to jeszcze tu rozsmaruję łyżką. To się tak rozeszło pięknie w tej zupie, że ona jest aż gęsta praktycznie od tego. O, ja teraz tak to przeciskam przez sitko, żeby jak najwięcej tego soczku, tego wszystkiego niepowtarzalnej zawiesiny znalazło się właśnie w naszej zupie. W basenie to jeszcze mam pomocnika tutaj, to w ogóle jest taka baja. Ciach.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Nie, tutaj, o, zobacz, tak, jeszcze taką kąpiel.
A to jest smak.
Tak, taką kąpiel tutaj jeszcze mu zrobimy. I ta kąpiel. I teraz wylejemy całe dziecko z kąpielą tutaj do zupy jeszcze. O, o tak, o. O, <laughs> jestem porąbany. <laughs> Słuchaj, ostatni dodatek jeszcze. Tajska trawa cytrynowa. Jej trzeba tutaj troszeczkę dodać. Ona nam zrobi też fajnie. Ona nam zrobi dobrze. I tutaj, żeby zaostrzyć jakby delikatnie, ale nie ostrością, nie pikanterią, tylko po prostu zaostrzyć smak. Jeszcze na koniec, już na talerz parę kropelek limonki wjedzie. Więc nalewam porcję degustacyjną. Bardzo proszę, widzę tu samych chętnych do degustacji. Zupka. Ale to jest dzikie. To ma takie fragmenty przypalone z tych ziemniaków. To ma te wodorosty z koperku. To posiada w sobie same ziemniaki też również. To jest po prostu sen działkowicza, ale takiego współczesnego działkowicza, który ma właśnie do dyspozycji basen, który ma do dyspozycji myjkę ciśnieniową.
Czyli taki mokry sen.
To jest taki mokry sen działkowicza. Rybny trochę. Wygląda pięknie.
Mhm.
I do tego dziękuję. Sam sobie robię za testera i sobie zjem zupkę teraz.
Dobra, Olin. Już mam dość, ja stoję w słońcu, a ty w basenie.
Zamieniamy się na chwilę?
No, to pa.